O, tu jesteście! Chcieliśmy Wam tylko przypomnieć, że aukcje Allegro trwają do trzeciego września do północy. Cel to ukończenie budowy drugiego domu Ronalda McDonalda. Dołączcie do nas! Kraków mocno wspiera Warszawę, stąd fantastyczne przedmioty od krakowiaków, na przykład piłka. Ale nie, nie ta. Ta z podpisami piłkarzy Wisły Kraków. Zajrzyjcie na Allegro. I przepiękne kwiaty od akwarelisty Michała Zakrzewskiego. A no tak, jeszcze one. Przyczajone i ukryte. Kocie wiersze od Michała Rusinka polecają się do licytacji. Oraz spotkanie z wyjątkową osobą w wyjątkowym miejscu. Anna Dymna, Teatr Stary, tu u nas w Krakowie. Zapraszamy!